Cześć moje drogie, dzisiaj będzie szybki makijaż, zawsze tak mówię, że jest szybki makijaż, łatwy makijaż, a potem wychodzi co wychodzi, ale dzisiaj naprawdę będzie bardzo łatwy makijaż i użyję dużo tanich kosmetyków drogeryjnych i mam na myśli fajnych i drogeryjnych, no to na przykład te pojedyncze cienie z Hean. One są cudowne, ale nałożone tylko paluchami, więc dzisiaj będziemy bawić się między innymi tym, będziemy bawić się też paletą z Affectu i drogie podkłady będą, to w sumie jakieś 400, bo są dwa podkłady, będą dzisiaj mieszane. Dobrze, zacznę może makijaż od bazy na usta. Mam tutaj balsam z Clarins i odrobinę rzucę na moje suche usta, chociaż już jest lepiej, bo mniej piję teraz gorących napojów. Herbata już powoli idzie w odstawkę, bo robi się coraz cieplej, więc moje usta wrócą do normy, do normalnego wyglądu, do takiego zdrowego wyglądu, bo tak to są suche, popękane, żaden balsam nie pomaga. I teraz na oczy, na powieki rzucę sobie bazę z Nyxa. Fajna baza, nie powiem nic złego na jej temat, u mnie się akurat sprawdza. Może są tam osoby, które nie lubią jej, ale ja akurat z nim nie mam problemu. Jest zupełnie inna niż ta, którą używam z Urban Decay. Tamta jest bardziej gęsta, taka kremowa, bardziej jak gęsty, taki suchy korektor. Ta jest taka lekko silikonowa, dość lepka. Już jak zaczyna zastygać pod palcem, to dosłownie skóra przykleja się do palca i tak lekko się tak ciągnie za paluchem. I myślę, że u wielu osób może się sprawdzić. Nie była też droga, bo kupiłam ją na wyprzedaży na stronie Nyxa, więc sobie tutaj szybko fajnie to rozprowadzę. Oczywiście równomiernie, również przy rzęsach, wewnętrzny, zewnętrzny kącik. Wszystko musi być tu fajnie pokryte. I teraz sobie poszukam cienia takiego cielistego, którym wszystko zagruntuję. I tak myślę, że będzie to cień z Makeup Geek. No i popatrzcie, jakie mam postępy. Już tutaj wyryłam sobie dziurę. Także jest szansa i nadzieja, ogromna we mnie nadzieja drzemie, że uda mi się to zużyć do końca tego roku. I takim puchatym pędzlem nałożę sobie ten cień na całą powiekę. On zaczyna się kruszyć, ten cień tu gdzie jest cieniutko. I nałożę go tutaj właśnie tak wklepię delikatnie, równiutko na całej powierzchni powieki. I tak sobie teraz patrzę na te moje oczyska i jest jeden problem z tą bazą. W tych takich delikatnych miejscach, takich zakamarkach, gdzie trzeba troszeczkę tym pędzlem popracować, pomanewrować, żeby wszystko fajnie przykryć, no to tutaj lubi zrobić takie zmarszczki, tak dziwnie cień ułożyć i tutaj trzeba potem się troszeczkę nagimnastykować, żeby to wyprowadzić i żeby to skorygować, bo już takie nam później zostanie.
A nikt nie chce takich sztucznych zmarszczek. Tak mi się wydaje, że nikt nie chce. Polegam dzisiaj tylko na świetle dziennym, więc będzie trochę skakać światło, bo mamy dzisiaj taki dzień, że jest sporo słońca, ale są też chmurki, więc mam nadzieję, że on tu nie będzie przeszkadzać. Ale nie chcę polegać na sztucznym świetle, bo u mnie po prostu to ustawienie jest takie beznadziejne, bo mam nad głową żyrandol, który świeci we wszystkie strony, ale nie tam, gdzie trzeba. I teraz przejdę do palety tej z Affectu, to jest Naturally Matte i tutaj jest naprawdę fajne cienie są, super. Popatrzcie na tą kolorystykę i myślę, że ona się przyda każdej dziewczynie, która mówi, że ja to nie umiem się malować, a mi to nie wychodzi, a po prostu ja nie mogę do pracy, bo mnie tak nie wypada kolorowo i albo mój mąż psioczy, nie lubi jak się maluje tak kolorowo, tylko tak delikatnie, tylko w niedzielę. No to myślę, że ta paleta będzie fajna. Mamy tutaj tylko maty, mamy cienie takie dość neutralne. I to są cienie takie wyjściowe do każdego makijażu, bo mamy trochę ciepłych, trochę takich chłodnych, dość neutralnych cieni, mamy też biały, rzadko bywa w paletach. I ja potestowałam już prawie wszystkie cienie, oprócz tych dwóch tutaj na dole. Do reszty już tam miałam na oczach i wydaje mi się, że naprawdę fajny efekt dają na powiekach. Jest to super konsystencja, taka lekko sucha, ale dobra do stopniowania. Nie naraz nałożysz wszystko i potem rozcierasz, rozkładasz to gdzie się tylko da. Tylko sobie, tak jak z Ewą, nakładasz, rozcierasz, nakładasz i tak sobie kontrolujesz to, co robisz na powiekach. Ja chciałabym użyć ten cień trzeci na górnej, tutaj w tej górnej szychcie, tutaj, o, to jest ten cień. On trochę wygląda taki na taki brudny, kawowy w kamerze, ale tak to jest naprawdę taki fajny, jasny brąz, dość taki lekko ciepły i on ma numer 0103 i nałożę go pędzelkiem takim puchatym w załamanie i będę go wyciągać do góry i dla mnie to jest idealny cień właśnie w to miejsce, ponieważ no, jest odrobinę ciemniejszy, no takie 2-3 tony ciemniejszy niż moja skóra, ale właśnie jest w odpowiedniej tonacji, nie jest zbyt zimny, nie jest zbyt ciepły, taki pomarańczowy, tylko jest po prostu taki perfekt, taki idealny. Ja będę go tutaj nakładać tym pędzelkiem dość wysoko, będę go tutaj rozcierać aż po wewnętrzny kącik, tutaj się skupię też na zewnętrznym, żeby wszystko fajnie było nałożone i dla mnie ta porcja jest odpowiednia. Więcej nie będę dokładać, tylko sobie to wszystko rozblenduję. I już sobie nałożyłam ten cień bardzo szybko, pięknie to wygląda. Naprawdę wystarczy tylko jakaś kreska, jakiegoś coś błyszczącego, wewnętrzny kącik i jesteśmy gotowe do wyjścia. Teraz użyję sobie cień z Hean numer 919 Sunrise. Przepiękny kolor.
I te cienie są cudowne, przepiękne na powiekach, ale jak są nałożone palcami, mają bardzo fajną strukturę, taką dość wilgotną i naprawdę pięknie się utrzymują na powiekach, bo już używałam kilka tych cieni i używałam je na różne sposoby. Muszę przyznać, że już chyba wszystkie sposoby możliwe przeniesienia cieni na powiekę przetestowałam i ten jest najlepszy, ponieważ daje taki efekt właśnie jednolitej tafli, nie jest takie wykończenie brokatowe, nic się nie osypuje, tylko po prostu się wszystko pięknie przyklei. I jak widzicie, ja daję to na sucho, na ten wcześniejszy cień i efekt jest naprawdę super. Można nałożyć oczywiście na korektor pędzelkiem płaskim, jeśli ktoś tam lubi, ale dla mnie to jest właśnie najlepsze wyjście. I teraz Wam powiem jedną rzecz, która mnie ogromnie cieszy. Mam już swój pokoik. Tak, wreszcie się doczekałam. Szczegół taki mały, że nie ma jeszcze okna, nie ma podłogi, nie ma światła, nie ma nic, ale są ściany. Jest wejście, jest po mojemu. Z mężem się trochę kłóciłam o to, ale jak wziął metr do ręki, zmierzył i jego pomysł po prostu nie wypalił, bo w projekcie jest dwa wejścia osobne do garderoby z sypialni i do tego małego pokoju, który powinien być łazienką. Ale niestety jak wymierzył, wyszłoby nam bardzo wąskie łóżko między drzwiami, więc stwierdziłam jedno wejście przez garderobę, drzwi osobne, wchodzę, zamykam moje rzeczy, mój bałagan, nie kolę go tam w oczy, co ja tam mam, co ja tam robię. Także to będzie taki mój świat. Wreszcie się doczekałam, już są ścianki działowe postawione. W sumie mamy już dużo zamówione i tak w sumie do końca lipca powinniśmy mieć prawie wszystko zrobione. Tu mam na myśli już gotowe podpłytki i pod panele, pod meble, pod malowanie, już takie typowe wykończeniowe rzeczy. Najdroższe, ale i chyba najprzyjemniejsze. No i tworzące masę kłótni między małżonkami, bo jedno chce tak, drugie chce tak. Ale my mamy wspólną wizję taką dość podobną. Myślę, że dużo kłótni nie będzie. W moim pokoju to już jest tylko moja decyzja, co tam ma być. Nie ma dużo miejsca, bo tam jest chyba nawet nie ma 10 metrów kwadratowych, no ale wystarczy mi tam biurko, komoda, jakieś fajne lustro i będzie super. Już się nie mogę doczekać. Do końca roku jest plan, żeby się wprowadzić, także trzymajcie kciuki, bo ja naprawdę już nie mogę się doczekać, aż pójdziemy na swoje. I tak wygląda ten cień. Moim zdaniem wygląda naprawdę cudownie, jest przepiękny. Mam jeszcze tutaj taki drugi fioletowy, który dam wewnętrzny kącik, no bo nie będziemy się sztywno trzymać innej zasady, że tam musi być coś takiego jasnego, szampańskiego, błyszczącego. Pójdziemy w fiolet, a co? Teraz jeszcze poszukam sobie jakiś eyeliner, ale widzę, że mam tylko ten brązowy z Maybelline tutaj w pudełku, więc wezmę go i zrobię taką cieniutką kreskę, taką delikatną, tylko przy linii rzęs. I potem będziemy bawić się całą resztą makijażu na twarzy.
I tak delikatnie, nie będę wyjeżdżać daleko, nie będę nakładać też bardzo dużo. Tak do połowy sobie zaznaczę moją linię, żeby tylko rzęsy wydawały się na gęstsze. I zaczęłam nagrywać, jak namieszałam sobie podkłady, jak zaczęłam nakładać, ale niestety mąż mnie zawołał, musieliśmy obgadać sobie parę rzeczy z budową związanych. Dobra, więc wrócę do tego, co mówiłam wcześniej. Dwa podkłady. Ten genialny dla skóry dojrzałej z pierwszymi oznakami zmarszczek, jakichś tam wiotkości i tego typu rzeczy. Cudowny podkład, cudowny, naprawdę lepszego nie ma, ponieważ on jest delikatny. Robi co ma zrobić, czyli lekko wyrówna koloryt, coś tam przykryje, co jest potrzebne, ale nie obciąża skóry, nie wygląda ciężko, nie wygląda źle w późniejszych godzinach, ponieważ nie obciąża skóry, nie robi się taki pudrowy, taki pudrowo, taki napuchnięto tłusty. To jest chyba najgorszy efekt, jaki można uzyskać. Drugi to jest Shiseido Synchro Skin, też podobnie się zachowuje jak i ten Lancome. No i stworzyłam sobie tutaj moją mieszankę i sobie nakładam tutaj delikatnie, cieniutko, ponieważ te podkłady naprawdę pięknie, przepięknie wyglądają, jak są połączone razem. Nic się tutaj nie gryzie, wszystko fajnie, cieniutko się nakłada. No i delikatnie przykryję, ale moje plamy już, tak, słońce wyszło, już nabierają rumieńców, kolorów, już je bardziej widać i kosmelant sobie zrobił to, co zrobił każdy inny kosmetyk złuszczający, czyli troszeczkę wyżarł ten pigment w skórze, a potem wszystko wróciło do normy, także to nie jest jakieś takie wow, szału nie zrobił i te plamy, które mam na policzkach, na czole, wszystko wróciło, plus to, co się mi tu przeniosło z głowy, czyli łuszczyca, mam dodatkowe niespodzianki. Zrobiłam sobie zbyt dużą mieszankę, miałam niecałe dwie pompki w sumie i jeszcze mi sporo zostało. I tak wygląda efekt na skórze. Naprawdę bardzo delikatnie, taki lekko rozświetlony jest efekt na skórze i to się mi podoba, ponieważ nie jest to takie sztuczne. Ładnie, naturalnie to wygląda. I teraz korektor. Nie wyciągnęłam sobie żadnego, więc będę tutaj szperać i tłuc się. I mam korektor z Catrice Liquid Camouflage. Myślę, że dobrze znany i lubiany. Ja go lubię, chociaż muszę dobry krem dać pod niego, ponieważ to jest korektor, który ma tendencję do takiego przesuszenia lekkiego skóry, więc tutaj na pewno polecę faktycznie dobre nawilżenie pod ten kosmetyk. I on ma takie dość średnie krycie, jak widzicie, też coś tam jeszcze przebija pod spodem, bo się ostatnio nie wysypiam. Nie wiem, co jest grane, czy pełnia, czy to, że brzdąc się budzi jeszcze dwa razy w nocy i jakoś tak człowiek taki na zmęczonego wygląda.
Ja odrobinę sobie to wszystko tutaj rozprowadzę fajnie, żeby nie było nic, co jest jakoś tak grubo nałożone, nie roztarte odpowiednio. I ten korektor też jest taki fajny, ponieważ on dobrze wtapia się w skórę, ładnie łączy się z tym, co jest nałożone obok i dobrze wygląda w późniejszych godzinach. Nie podkreśli zmarszczek i nie wygląda dziwnie. Taki napuchnięty, taki pomarszczony. Ogólnie niektóre korektory tak mają, na przykład ten z Maka, który mam. On po prostu robi taką mieszankę z pudrem później, że to wygląda paskudnie. Człowiek wygląda dużo starzej niż jest <laughs> faktycznie. I teraz jakiś puder by mi się przydał. O, i dzisiaj użyję tego pudru z Hean. To jest puder ryżowy i użyłam go parę razy i muszę przyznać, że jest całkiem niezły, tylko jakby go tak porównać do pudru z Ecocery, to tamten jest fajniejszy, ponieważ wydaje mi się, że jest bardziej zmielony i jest delikatniejszy na skórze, a ten to jest właśnie taki grubas trochę i to jest puder, który świetnie na pewno trzyma mat. Przepięknie trzyma mat i fajnie tutaj tą skórę wypełni. Ja mam tutaj mnóstwo rozszerzonych porów. Ja go tutaj nakładam właśnie w to miejsce i bardzo delikatnie, taką naprawdę już odrobinką, takimi resztkami nałożę go tutaj pod oczy. I to jest też taki mój trik, który sprawi, że te wszystkie moje zmarszczki, jak widzicie, mam ich sporo, jak się śmieję, jak robię jakieś tam miny do mojego brzdąca, no to się wszystko właśnie pokazuje, te wszystkie moje załamania skóry i potem w tych miejscach paskudnie korektor wygląda. Okropieństwo. I ten puder z Inglota, który mam, niestety się nie sprawdza, bo on puszcza bardzo szybko i wygląda to okropnie. I na resztę twarzy użyję sobie pędzel i nakładam oczywiście odrobinę pudru tutaj, tylko mi się nasypało zbyt dużo i dosłownie delikatnie omiotem, ponieważ moja skóra jest zbyt sucha do niego i wtedy wygląda to naprawdę bardzo, bardzo sucho, jak jest to nałożone tak sporą ilością, tylko delikatnie i troszeczkę wybiela skórę. Zdecydowanie tak, więc jak masz ciemny podkład, to myślę, że to będzie jakiś ratunek, ale raczej to nie jest taki efekt, który jest korzystny dla nas. Nikt nie chce trupio wyglądać. Oceniając jego działanie na skórze, no to naprawdę jest piątka z plusem u mnie. Bardzo fajnie wygląda, bardzo się mi podoba, ponieważ utrzymuje makijaż przez długie godziny i tak szczerze mówiąc u mnie skóra nie jest bardzo przesuszona. Bardzo podoba mi się w tym miejscu ten puder, ponieważ moje pory są mniej widoczne i ten sam efekt uzyskuję też z pudrem z Paese, tym Puff Cloud. Też jest naprawdę świetny, tylko ja go bardziej tak wcieram, tak wprasowuję w pory i daje to super efekt. Fajnie to wygląda.
w późniejszych godzinach. Nie tak godziny dwie po zrobieniu makijażu, tylko tak 4, 5, a nawet troszeczkę później. Teraz sobie użyję coś do konturowania, później zrobimy jeszcze dolną powiekę w tym makijażu. I mam tutaj konturownię i są cudowne tutaj rozświetlacze, bardzo je lubię. Puder jest dla mnie zbyt słaby, niestety nie utrzymuję dobrze korektorów w późniejszych godzinach. I są dwa pudry do konturowania. Dla mnie one są super słabe, bardzo twarde, suche, takie kamienie. I to nie jest formuła, która mi osobiście odpowiada. Wezmę sobie jakiś pędzelek czysty, taki skośny i użyję ten kosmetyk ten w środku, nazywa się Universal. I nałożę go w tym miejscu. Ja naprawdę musiałam sporo razy tutaj poczochrać pędzlem, aby ten produkt nabrać. Niestety dla mnie to jest zbyt suche. To dosłownie tak jak kosmetyk po 10 latach się zachowuje. Taka skała się zrobiła. Teraz buzia nabrała trochę wyglądu 3D i wrócę do palety z Affect i użyję ten sam cień, który był w załamaniu, mniejszym pędzelkiem i nałożę go tutaj na całą szerokość powieki. Ten cień nałożony na dole, tak delikatnie wklepany, lekko roztarty, wygląda zupełnie inaczej. Jest bardziej intensywny, lekko ciemniejszy. Można powiedzieć, że to jest zupełnie inny cień. To nie było to samo, co na górnej powiece. I teraz przejdziemy do cienia tego fioletowego. Muszę sobie znaleźć taki delikatny pędzelek, też jakiś kulkowy, może ten się mi tutaj przyda. I nałożę go też tak na sucho, delikatnie. Wewnętrzny kącik, na powiekę też troszeczkę nałożę, żeby fajnie połączyć tutaj te wszystkie cienie ze sobą. I jak się nakłada je tak na sucho, takim właśnie delikatnym pędzelkiem, to niestety takiego szału nie robi, bo trzeba nałożyć go tak dwu, trzykrotnie, żeby ten kolor był bardziej intensywny, więc tutaj można je od razu skreślić, ale jakbyś je nałożyła palcem, to jest po prostu inna bajka, zupełnie co innego. Nie będziemy trzymać się sztywnej zasady, że w wewnętrznym kąciku musi być coś błyszczącego, jasnego, szampańskiego albo takiego bardziej srebrnego, co będzie otwierać oko i troszeczkę dodawać takiego blasku. Może być tam fiolet, może być zieleń, może być niebieski, może być turkusowy, co chcesz. Łamiemy zasady, nikt się nie będzie tutaj sztywno trzymał jakichś tam wytycznych i mówił, że tak ma być, bo tak wszyscy robią. To co, że wszyscy robią? Ja dzisiaj nałożę dwa tusze, a kto mi zabroni? Zacznę od Eveline Cosmetics. Fajny tusz, taki dla mnie bazowy. Ostatnio tak się pobawiłam tymi kosmetykami. Ma super szczotkę takiego irokeza chudego i nałożę delikatnie ten tusz. Będzie to moja taka baza, bo on fajnie wydłuża, ale on trochę gorzej pogrubia, bo to chyba nie jest jego rola. On ma właśnie wydłużyć, podkręcić rzęsy.
I na razie damy tyle. Nałożę na drugie oko troszeczkę. I potem nałożę drugi tusz, który świetnie pogrubia. My to sobie budujemy taki naprawdę spory dom. I mamy takie fajne miejsce, taki hall, bo mamy taką część dzienną, druga część to jest taka nasza bardziej prywatna, czyli pokoje, łazienki, tego typu pomieszczenia. I pomiędzy właśnie tą jedną częścią a drugą jest taki fajny hall i tam są też takie dwa okna ogrodowe, takie spore na 3 metry i tam będziemy zamiast kanapy, telewizora czy tam coś innego stawiać, to zrobimy taką huśtawkę sporą, taką dużą huśtawkę, żeby nasz brzdąc mógł sobie tam leżeć i się kołysać. No i oczywiście no my też będziemy mieć miejsce. I właśnie tak postanowiliśmy, że trochę inaczej sobie urządzimy. Robimy tak, jak jest w projekcie, poza tymi drzwiami, które przerobiliśmy w naszej sypialni, bo tam będzie właśnie, no będą takie dwa pomieszczenia jeszcze dodatkowe. Zmienione w ogóle, bo to powinna być łazienka, to będzie mój pokój. I tutaj właśnie tak stwierdziliśmy, że zrobimy taką huśtawkę a la bocianie gniazdo, dużo poduszek, może jakiś namiocik mu się tam postawi, takie tipi. Będzie miał takie fajne miejsce właśnie, bo u nas to w rodzinie z męża strony dzieci się sypią, już na dniach będziemy witać Lilunię. I teraz się dowiedziałam, że będziemy znowu witać na jesień kolejnego brzdąca, także naprawdę super, bardzo się cieszę. Jak wybieraliśmy projekt, to ja mówiłam, że słuchaj chłopie, my to potrzebujemy sporego domu. Już nie mówię o pokojach, że potrzebujemy 10 pokoi, ale my potrzebujemy dużą, dużą kuchnię, duży salon i dużą jadalnię, bo u mojego męża jest duża rodzina, jest ich 8, u mnie jest nas troje. Dzieci już jest, wnuków z męża strony już jest 11, no 12 już w sumie, już tak licząc na tak do przodu. I z naszej strony jest troje. No i jak się wszyscy zjadą na jakieś urodziny, na jakieś imieniny, na święta, no to po prostu musimy pomieścić jakieś 20 kilkoro ludzi. I musimy mieć duży, duży salon, <laughs> dużą kanapę, duży stół w jadalni, no i kuchnię też również taką pokaźną. No i wybraliśmy projekt. No i tak właśnie mówiłam ostatnio do męża, że widzisz, no dzieci przybywa, no i trzeba będzie gdzieś tych wszystkich ludzi ulokować, wózki postawić i dać dzieciom jeszcze przestrzeń, żeby miały się gdzie bawić, żeby się nie obijały o ściany, o meble. No a później na starość będziemy we dwoje prawdopodobnie w tym wielkim, wielkim domu. <laughs> Może nie, może będą nas jeszcze odwiedzać. No i pasuje jeszcze wykończyć ten mój makijaż, może trochę różu dam na buźkę, bo wydaje mi się, że jest taki troszeczkę ten makijaż taki brązowy, ładny, ale taki brązowy. I może dam z tej paletki z Becki, mam ją pod ręką, Mam tu taki fajny róż, taki koralowy, może tak pokażę, bo tu mam rozświetlacz, który jest rozwalony. Bardzo fajny, bardzo się mi podoba, jest mocno napigmentowany, więc muszę z nim uważać, a to jest moją piętą achillesową. Ja z różami to się tak dopiero teraz polubiłam. Wcześniej to zawsze były bronzery, takie chłodniejsze, cieplejsze. Zawsze, zawsze w tą stronę szłam. Róże to już tak naprawdę już na pograniczu z bronzerem musiały być, żeby mi się podobały. No a teraz to po prostu im bardziej neonowy, tym lepiej. Tak, no jakoś tak się poprzestawiało. I teraz co? Teraz przyda się jakiś rozświetlacz i myślę, że dam rozświetlacz z tej palety Konturownia, z tej, i dam ten ciemniejszy, złoty beż. To jest ten tutaj taki właśnie już taki fajny brązowawy. I tak go rozprowadzę szeroko tutaj na całej tej części, żeby takiego blasku troszeczkę sobie dodać. Ale nie dużo. Nie chcę dużo, tylko żeby był taki efekt, że faktycznie coś tam się lekko błyszczy, ale nie chcę, żeby to była jakaś dyskoteka. Bo on jest trochę zbyt ciemny na takie właśnie mocne blaski. I to, co uwielbiam teraz najbardziej, to rozświetlacz w tym miejscu. Ja jestem naprawdę uzależniona od tego miejsca. To musi być rozświetlacz. Tu się mi nie podoba, tu się mi nie podoba, ale tutaj miejsce wymarzone lepsze niż tutaj na policzkach. I teraz brwi. Na brwi sobie rzucę pomadę i rzucę sobie żel. Teraz tylko muszę je wszystkie znaleźć. I już wszystko mam. Mam żel z marki Nam i pomadę z Inglota i odrobinę sobie nałożę pędzelkiem tylko w te miejsca, gdzie mi to jest potrzebne. Nie będę robić takich bardzo wyrysowanych brwi. Zawsze tak mówię, a potem wychodzi różnie. I tutaj przeczochram jeszcze ten przód. Piękny dzień się dzisiaj zapowiada. Ostatnio był śnieg u nas, po prostu mąż był zszokowany rano jak wstał, bo wstaje zazwyczaj pierwszy i krzyczy coś z kuchni. Myślałam, że coś się stało, a on mówi, że śnieg spadł i to sporo. <laughs> A 2 dni wcześniej było plus paręnaście stopni. Teraz odrobinę tego żelu nałożę sobie tutaj głównie na przód i tak do połowy, tutaj dalej to już coraz mniej go daję. Nie wiem, jakoś tak się nauczyłam i tak najbardziej mi to pasuje. Właśnie w tym miejscu go nakładam najwięcej i tak cokolwiek tutaj dalej. To też nie jest takie cudo, które utrzymuje brwi w miejscu przez całe godziny, co ja mówię, przez cały dzień. Nie, to nie jest tego typu kosmetyk, tylko on fajnie się osadzi, jak widzicie, fajnie podkreśli brwi, ale to też nie jest takie wow, takie coś super.
I na usta dam sobie szminkę z Anastazji. Taką miniaturkę mam, o, taką małą. I kolor to jest Soft Pink, bardzo fajny kosmetyk, podoba mi się. Chociaż muszę przyznać, że formuła tej szminki nie jest taka najfajniejsza. Nie jest za tą cenę najlepsza, najbardziej wybitna, ponieważ wydaje mi się, że tańsze są dużo lepsze i te takie w stylu velvet, soft matte są dużo lepsze, bo ta to jest naprawdę taka matowa, taka ciężka, nawet jak się rozprowadza. I makijaż jest gotowy. Ja Wam bardzo polecam te cienie z Hean. Są naprawdę cudowne, są wyjątkowe. Jak są nałożone palcem, no to zobaczcie, to jest piękna tafla nałożona na sucho, bez żadnego wspomagacza, bez żadnego korektora, dodatkowej bazy, na mokro, nic. Wystarczył palec i naprawdę pięknie te cienie są przełożone na powiekę i tylko ten cień właśnie nałożony był pędzelkiem, takim, może ja źle dobrałam pędzel i to jest moja wina, więc troszeczkę tutaj musiałam się fatygować, ale efekt wygląda naprawdę świetnie i to jest taki makijaż jeszcze dzienny, ale z takim kopem, z czymś fajnym. Myślę, że ten fiolet zwraca uwagę, może pięknie podkreślić zieleń w oczach, może ją tak fajnie wyciągnąć, ale niebieski też wygląda całkiem nieźle. Dzisiaj to wszystko. Dajcie znać, czy macie te kosmetyki, czy je poleciłybyście, czy raczej byście je pominęły i wrzuciły na to miejsce coś innego. Widzimy się na pewno w następnym filmiku. Ja dzisiaj postaram się nagrać jeszcze moją kolekcję palet, bo mam ich sporo i parę osób na Facebooku tam wrzuciło mi wiadomości prywatne z takim zapytaniem, czy zrobię taki filmik. Zrobię. Bardzo chętnie. Mogę Wam zrobić po kolei każdą szufladę. Jeśli jesteście chętne, to oczywiście piszcie śmiało w komentarzu. I dzisiaj to wszystko. Życzę Wam wszystkiego dobrego, dużo ciepła i słoneczka i widzimy się w następnym filmiku. Pa!